Jak w życiu zaistnieć, jak wybić się z tłumu, jak się dobrze zaprezentować przed publicznością albo jak po prostu dobrze funkcjonować w towarzystwie. Tego można także nauczyć się podczas warsztatów Agaty Steczkowskiej, a z nami mistrz Robert Buszta, trener personalny, trener biznesu, człowiek, który pierwszy w Polsce uczył szybkiego uczenia się i, co jest niezwykle przydatne w dzisiejszych czasach, szybkiego czytania. Witamy bardzo serdecznie w studiu.
Witam bardzo.
Jakie będą tematy najbliższych pańskich warsztatów z autoprezentacji?
A temat najważniejszy dla każdego z nas. Tak naprawdę jest to nasza pierwsza kompetencja. Większość z nas, jak przychodzi na ten świat, przychodzi w pokoju zupełnie obcych dla nas ludzi. Nie mamy, rodząc się, to mam na myśli, nie mamy na sobie ubrania i nam to nie przeszkadza w tym, żeby wystąpić publicznie.
Pierwsze wystąpienie, ma pan rację.
Pierwsze wystąpienie publiczne. W związku z czym a tego uczymy na warsztatach jak w sposób naturalny, bo to naturalny sposób jest związany z wystąpieniem publicznym. Jak w sposób naturalny nasz umysł może kontrolować nasze ciało, bo ciało jest nam potrzebne w przekazie, w, w informacji. Nasze ciało wywiera wpływ, ale nasz umysł jest w stanie kontrolować, jak to nasze ciało wywiera wpływ. Wpływ możemy osiągnąć pozytywny, ale możemy też osiągnąć wpływ negatywny. Warsztat a ma nauczyć każdego warsztatowicza, niezależnie od tego, ile ma lat, czy to jest pięciolatek, czy to jest sześćdziesięciolatek, aby mógł kontrolować w sposób naturalny, jak jego ciało może wywierać wpływ, czyli autoprezentacja.
Ale no właśnie, i teraz, czy autoprezentacja to jest uczenie pewnych technik, czy autoprezentacja to jest raczej odkrywanie w sobie walorów?
To jest bardzo ważna kwestia. To drugie. Każdy z nas jest naturalny, jest indywidualny, dlatego przyszedł na ten świat. Ma swoją misję. I teraz pytanie, czy potrafimy odkryć, w jaki sposób możemy kontrolować to nasze ciało, ale w sposób naturalny. Tu nie chodzi o techniki, że mamy się nauczyć pewnych technik, że jest pierwsza technika, druga technika czy trzecia. Te techniki mogą nas wspomagać na samym początku. Ważna rzecz, że każdy z nas musi pamiętać o tym, że a, a naturalny przekaz to jest przekaz, gdzie jesteśmy w strefie komfortu, jesteśmy pewni. A jak jesteśmy pewni siebie, no to wywieramy lepszy wpływ na innych. I inni wtedy nas bardziej lubią, bo jesteśmy naturalni. Więc na pewno nie chodzi o sztuczność, o techniki, tylko chodzi o to, żeby wydobyć z nas to, co mamy najlepsze i w sposób naturalny dokonywać tej prezentacji.
To się szalenie przydaje przy wystąpieniach publicznych. Pani o tym doskonale wie. To także pomaga w kontaktach międzyludzkich, na przykład w takiej dziedzinie, jaka jest Pani domeną, czyli w byciu dyrygentem.
Wie pani, jeżeli jest się z takiej rodziny, którą, która jest od najmniejszych lat. Ja, ja pamiętam, że telewizja, jeszcze jak były muzykujące rodziny, Festiwal Muzykujących Rodzin we Wrocławiu, tam przyjeżdżały rodziny z całego, z całego kraju, tak się wspaniale prezentowały na scenie. I wówczas pierwszy raz usłyszałam taki tekst, ja już wtedy byłam nastolatką, Wtedy jeszcze myśmy pierwszy raz przyjechali w ogóle jak tylko Justynka się urodziła, czyli nas była dopiero czwórka. To było jakieś około trzydziestu lat temu, także to jest dalekie czasy, ale chciałam jedną rzecz powiedzieć. Tam się dowiedziałam, że nasza rodzina jest bardzo fotogeniczna i kamera ją kocha. I dla nas na przykład kamera, czy światła, czy mikrofon to są sprawy naturalne, natomiast dla wielu ludzi nie. I to, o czym pan Robert mówi, tak, to jest ta praktyka.
Nie każdy właśnie ma to szczęście, że w takiej rodzinie, która od razu wypycha i dodaje pewności siebie, ale z drugiej strony nie wpędza w jakąś manierę człowieka. To, to jest duże szczęście, ale nie każdy z nas ma to szczęście. Od czego zaczyna się takie zajęcia?
No właśnie, zajęcia się zaczynają od, zaczynają od tego, żebyśmy siebie lepiej rozumieli. To już Sokrates kiedyś powiedział, zrozum siebie, człowieku, a będziesz wiedział, jaki wysiłek musisz włożyć w coś, aby coś osiągnąć. Więc warsztaty się zaczynają od tego, żebyśmy dokonali jakiejś autoprezentacji. Na przykład na temat a, swojej dobrej cechy, a, na przykład swojej pasji albo hobby. I osoby się prezentują. Prezentują się najpierw bez kamery, po to, żeby ich przygotować do tego, że potem będą prezentować się przed kamerą. A drugie ćwiczenie polega właśnie na tym, że mają wystąpić przed kamerą w ciągu minuty i potem odtwarzamy te nagrania i analizujemy, co jest naturalne oraz co jest dobre albo co należy poprawić. Ani razu nie używamy słowa, że coś jest złe, ponieważ my naturalnie nie jesteśmy źli, jesteśmy dobrzy.
A w każdym razie dążymy do dobra.
Tak.
Na, na warsztatach nie używa się takich słów jak nie chce mi się, nie umiem czegoś albo czemuś nie podołam. W ogóle to nawet nie tyle jest zabronione, co po prostu nie ma takich słów, ponieważ y, mistrz to jest człowiek wyjątkowy, mistrz ma ludzi zachęcić i otworzyć od wewnątrz, pozwolić im się otworzyć. Mistrzowie to są ludzie na takim poziomie swojej profesji, że większość warsztatowiczów, jako amatorów w danych dziedzinach albo będących dopiero na ścieżce rozwoju w danej dziedzinie jakiejś profesjonalnej, artystycznej, po prostu mają, usztywniają się, prawda? To taki wielki mistrz, jaki on jest wspaniały, a jaki ja jestem mały. I właśnie na warsztacie z panem Robertem tłumaczymy, że to wcale tak nie jest, że każdy ma to coś, tylko co?
Ale to jest taka specyficzna dziedzina pomiędzy jakąś taką artystyczną, a bardzo życiową. I akurat w tym przypadku mm, wymaga ją takie, tak sobie wyobrażam, te warsztaty wytworzenia atmosfery wzajemnego zaufania. Tak. Bardziej niż w jakiejkolwiek innej dziedzinie. Bo to trzeba jednak mieć odwagę, żeby pokazać się i żeby otworzyć się na przykład na słowa jednak krytyki. Bo nawet jeśli mówimy o tym, że to jest dobre i to trzeba, to znaczy, że coś tam trzeba wyeliminować.
Tak, to prawda. Zaufanie jest bardzo ważne, ponieważ jeśli pojawia się krytyka, to zawsze konstruktywna, a konstruktywna krytyka mówi nam o tym, co możemy w przyszłości zmienić.
Destruktywna krytyka mówi o przeszłości. Ja już nie mam wpływu na przeszłość. Mm. Więc my jako mistrzowie mamy zadanie kształtować tych warsztatowiczów, ale też pokazywać im w przyszłości, co oni mogą ro- robić lepiej. Wszystkiego nie przerobimy na tych warsztatach, ale damy, damy im wiele wskazówek. Jeśli będziesz kiedyś w Opolu, czy będziesz odbierał Oscara, czy będziesz gdziekolwiek,
Czy po prostu gdziekolwiek pójdzie dobra prezentacja nie jest potrzebna tylko tym, którzy występują publicznie. Przydaje się w życiu bardzo.
przydaje się. Idziemy na egzamin, idziemy na interwiu, czyli rozmowę kwalifikacyjną. Powinniśmy o tym pamiętać, że cały czas nasze ciało wywiera wpływ. I teraz ja mogę wywrzeć ten wpływ pozytywny lub negatywny.
A to się zaczyna od podania ręki, od przywitania, od tego pierwszego kontaktu wzrokowego.
Czyli cała mowa ciała, ale trzeba też pamiętać, że mowa ciała ma wpływ na pierwszy kontakt, na pierwsze wrażenie. Ale potem nasz umysł musi kontrolować dalej, co się wszystko dzieje.
A czy często słyszy pan takie pytanie, jak się pozbyć tremy?
Tak.
Jest na to prosta odpowiedź?
Jest. Tutaj było dużo mowy wcześniej o tym, że ważna jest przepona, czyli oddychanie. Jeśli będziemy oddychać zawsze dolną częścią, czyli, czyli przeponą, to aż sześćdziesiąt procent więcej powietrza dostarczamy do naszego organizmu. Jeśli oddychamy tylko górną częścią naszych płuc, to czterdzieści procent. W związku z czym, jeśli organizm jest niedotleniony, dosyć szybko reaguje na sytuację. A tak naprawdę nie ma sytuacji stresujących, bo życie nie jest samo w sobie stresujące. Moja reakcja na życie lub na konkretną sytuację może być stresująca.
A, mo- a może jest jeszcze jeden sposób, jak z tremy uczynić się sprzymierzeńca, a nie przeciwnika?
Trzeba, trzeba doświadczać siebie w tej sytuacji, jeśli ona jest stresująca dla nas. Jeśli ja będę tego doświadczał, mówi się, że strach jest ojcem odwagi, czyli jeśli odważny zmierzę się z tym wyzwaniem, to następnym razem już się tego absolutnie nie będę bał.
A daje się pan jeszcze namówić na lekcję szybkiego czytania, niezwykle przydatnego w życiu?
Tak, jeszcze tak, cały czas.
To jest umiejętność, która bardzo się przydaje. Robert Buszta, jeden z mistrzów warsztatów Agaty Steczkowskiej. Bardzo serdecznie dziękujemy za tę zapowiedź.
Dziękuję i do zobaczenia na warsztatach.